Dotarłem do Daocheng. To takie miasto po drodze w sumie. I tak musiałem się tutaj zatrzymać, nawet jakbym chciał wracać autobusem, bo znaczy jakbym chciał, to nie było chyba bezpośrednio autobusu tam, gdzie byłem. Ale stwierdziłem, że zostanę tutaj na cały dzień i polecę sobie samolotem. Ale to jutro powiem, znaczy pojutrze, jak będę leciał. No a teraz szedłem sobie na taką górkę. Zaraz za miastem. To to się całe miasto, to co widać. Teraz idę na drugą górkę. Jeszcze tu po drodze jakichś studentów spotkałem. Co tam dwa słowa po angielsku umieją, to idę, idę za nimi. Tu jest taka, właśnie to chyba też stupa. To było napisane pagoda, ale nie wiem w sumie co za różnica. No, strasznie wymęczony po tym Yading jestem. Wszystko mnie boli. Eee, jeszcze się nie wyspałem, kurczę, bo serio, no, w hostelu u mnie chyba o piątej wszyscy Chińczycy wstali, zaczęli robić, gadać do siebie głośno, krzyczeć, yy, robić zamieszanie i gdzieś tam wychodzili o szóstej. Ale kurczę, nie mogli tego zrobić jakoś kulturalnie cicho, tylko musieli właśnie wrzeszczeć i obudzili mnie, a już nie mogłem zasnąć. A więc jestem trochę niewyspany. No, nie wiem w sumie co to będę robił. Gdzieś tam w hostelu babka mi dała jeszcze taką mapkę, że jutro mogę wynająć sobie jakiś taki elektryczny rowerek, czy, czy, czy motorower, czy coś takiego i sobie pojeździć e, po jakichś świątyniach, czy, czy coś w okolicy jest ponoć parę, parę miejsc. No ale samo miasto tak wydaje się bardzo takie ciche, spokojne. Niewiele tu się dzieje. Myślałem, że będzie dużo więcej rzeczy. E, myślałem, że tu sporo więcej turystów będzie. A tak wydaje się, że, że nie ma za wiele. Dla, dla niektórych to jest właśnie taka, taki postój przed tym Yading. Tu na przykład mieszkają, no ale stąd jest kawał drogi do tego Yading jeszcze. Więc nie wiem, jak to wygląda. Chociaż widziałem sporo hoteli tutaj, więc z takich nowych hoteli, więc myślę, że trochę turystów jest. Co się rzuca w oczy, sporo policji. Nie wiem czemu. Jest taki jeżdżą po, po ulicach z takim megafonem i tam krzyczą na ludzi. Serio to wygląda, jakby krzyczeli na ludzi. Tak w sensie podjeżdżają pod kogoś, coś tam krzyczą i <laughs> e, takim, takim głosem dość agresywnym. Raz tam widziałem taką scenę, że gość chyba stał, no może nieprawidłowo na ulicy, no ale w sumie taka pusta ulica, nikt tam nie jeździ. Podjechał gościu z tym megafonem, tam nakrzyczał, nakrzyczał. Gość wybiegł z, e, z tego, ze sklepu i szybko wskoczył do auta i odjechał. Tak śmiesznie trochę to wyglądało. No w każdym razie, no jak na tyle mieszkańców, to, to co chwilę tu widzę jakiś radiowóz, e, co chwilę jakiś posterunek policji. No nie wiem, może czy, czy to jest jakieś niebezpieczeństwo, czy coś. Zamachy terrorystyczne, czy coś. Pogoda taka sobie, przed chwilą właśnie padało. Teraz tam jeszcze pada, ale już te góry pojawiają się. Mm. No ale nie jest źle. Może trochę wynudzę, ale odpocznę sobie przynajmniej jeden dzień. Eee, też dobrze. Dobra, to w sumie tyle. Eee, idę tam właśnie na tą górę jeszcze, co tam jest pokazane. No. Co właśnie teraz wam pokazuję. A potem chyba wracam do hostelu, może jakieś pranie zrobię i chyba odpocznę, może książkę poczytam. Chyba tego mi trzeba dzisiaj. Dobra, tyle. Może jutro coś nagram. Jak te świątynie będą ładne. A, jeszcze są, mają być e, tutaj gorące źródła. To w tych, po tych poprzednich gorących źródłach, w sumie nawet nie wiem, czy o nich, o nich mówiłem. W Kangding byłem. W takich śmierdzących gorących źródłach. E, takim zgnitym jajem śmierdziały. Tak w sumie takie ma być. Takie najlepsze chyba. <laughs> Takie w, pamiętam w Budapeszcie też są. No to tu też jakieś są gorące źródła, ale ponoć już nie śmierdzą, więc e, no, czy lepsze, czy gorsze, nieważne. W sumie jedne i drugie pewnie fajne będą. A że jest właśnie tak chłodno teraz, zwłaszcza wieczorami, to gorące źródła myślę jak najbardziej. Jak znalazł. No, dobra. To coś powiem może jeszcze później, a jak nie, to z lotniska może coś nagram. Na razie. Dzień drugi w Daocheng. Jestem w takim klasztorze e, poza miastem. Ponoć najstarszy, e, najstarszy klasztor tutaj w Daocheng. Tu jest taka cała wioska. Właśnie przejdę się po niej. Właśnie takich starych tybetańskich domów. A to moja szybka osa. Taki wypożyczyłem sobie motorek dzisiaj. Elektryczny. Spoko, całkiem nawet się spoko jeździ. Jedyny minus e, jest jakieś takie nisko zawieszenie. A do tego, no ja też swoje ważę. Więc tam przejeżdżając po takim progu, tam gdzieś zahaczyłem. No ale chyba nic, chyba nic się nie stało. No, e, dostałem mapkę z hostelu i sobie jeżdżę tutaj. Pogoda była kiepska, teraz fajnie wyszło słońce. No, a co ważniejsze, przyjechałem tutaj i za mną jedzie taki właśnie mnich jechał, też na motorze. No zatrzymaliśmy się, on tak pokazuje, że chodź, chodź. No i tam szedłem za nim, tam siedzą jacyś mnisi. Eee, siedzą, piją herbatę, gadają, coś tam, jakieś przekąski jedzą.
Siadłem sobie z nimi. Herbatę dostałem. Coś tam po chińsku powiedziałem, chociaż oni po tybetańsku mówili. Znaczy po chińsku chyba też umią, ale więc tam tylko spytali, skąd jestem, więc powiedziałem, że z Polski, to w ogóle chyba nie wiedzieli, <clears throat> gdzie to jest. Znaczy pewnie też źle wymawiam, ale no ale mogą nie wiedzieć, gdzie, gdzie leży Polska. Nie winię ich jakoś za bardzo za to. Eee... Dali mi kawałek sera. Bo tu w ogóle ser sprzedają ci tutaj Tybetańczycy. Taki trochę podobny jak tam w Mongolii jadłem, tylko to jest taki, naprawdę czuć takie, takie sfermentowane mleko. Takie aż kwaśne. Taki ser. Więc nawet myślałem kupić sobie, bo tam obok hostelu sprzedają takie babuszki. No ale one sprzedają taki kurde chyba z kilogram, no to na co mi kilogram? Plasterek bym chciał. No to tu dostałem plasterek już. Już nie muszę kupować. No, a tu są te stupy. Ech, stare właśnie budynki, co widać. Nie wiem, ile ich tu mieszka, no ciężko tak po chińsku to tak, tak dużo nie umiem mówić. A oni chyba też po chińsku tak super. Yy, w sensie jak ktoś tak um, kiepsko mówi jak ja, to oni się tak nie umieją domyśleć. Bo jeśli tam Chińczyk, to może się domyśli, o co mi chodzi. E, wczoraj z tymi studentami jak chodziłem, no to nawet jak nie rozumieli, to jakoś tak powtórzyłem dwa razy i, i tak się domyślali, o co chodzi. No a taki tacy ludzie, którzy mniej mówią, mniej mówią, mówią po chińsku, czy chiński jest jakimś drugim językiem, no to takie osoby jak ja to chyba w ogóle nie zrozumieją. <clears throat> Więc tam no, posiedziałem z dziesięć minut i wypiłem herbatę i, i wyszedłem. Jadę w drugą stronę. Aha, jeszcze o tym motorku powiem, że e, niby tam się rozpędzam, to piszę pięćdziesiąt na godzinę, no ale nie jadę pięćdziesiąt na godzinę na pewno. Włączyłem sobie G P S-a, żeby sprawdzić i trzydzieści wyszło. A jest też opcja, że można, jest taki przełącznik szybciej, trzy pozycje, że jakby taka normalna jazda, albo szybsza, albo wolniejsza. No tak włączyłem tą szybszą, to się rozhulałem do czterdziestu na prostej. Ponoć sześćdziesiąt kilometrów ma to przejechać, ale jakoś tak mi się wydaje, że e, ze mną w tym w siedzeniu to sześćdziesiąt kilometrów nie przejedzie. Dobra, wsiadam, ruszam dalej. Teraz muszę zjechać z tej góry, bo to taką, po taką górę wjeżdżałem. Niby jest wskaźnik baterii, ale jak zacząłem wjeżdżać pod górę, to ten wskaźnik baterii <laughs> tak drastycznie spadł do połowy. Się przestraszyłem, ale to chyba jest tylko właśnie powód taki, że pod górę jest większy pobór prądu, no to e, tam źle pokazuje. Zaraz jeszcze zobaczę, jak będę jechał w dół. Mam nadzieję, że, że dojadę. Jak nie, to będę musiał pchać.
Dobra, zobaczę, czy coś będzie jeszcze dzisiaj ciekawego, to nagram, jak nie, to nie. Dobra, dojechałem na lotnisko. Lotnisko nazywa się Daocheng Yading i jest e, najwyżej położonym lotniskiem cywilnym na świecie. I właśnie dlatego zdecydowałem się lecieć stąd, a tak żeby zobaczyć, jak to wygląda. E, stąd niewiele widać, ale po drodze jechaliśmy taką serpentyną. E, widoki całkiem niezłe, bo to wschód słońca niedawno. Niestety kierowca był jakiś e, kiepski. Trochę jechał w taki sposób, że e, trochę się martwiłem, czy w ogóle dojedziemy. <laughs> Jakieś takie stare, rozklekotane auto, które e, nic nie było widać przez szybę, tam jeszcze padało, zaparowane, kurde. A mniejsza z tym, no ale dojechałem, na szczęście. Więc idę. E, mam za jakieś niecałe dwie godziny samolot. Planowo, bo w Chinach e, bardzo częste są opóźnienia z różnych względów. No ale chyba przez pogodę może nie będzie, chociaż z tego co widzę, tam jakieś chmury są. Nie wiem, zobaczymy. Ponoć zawsze trzeba się przygotować na to, że może być opóźniony. Dobra, może coś nakręcę w środku, jak będzie coś widać więcej. Koniec końców nic nie nagrałem tam, bo w sumie nic nie było widać. Właśnie samolot, którym przyleciałem, wszystko widziałem, mój bagaż. I tyle, jestem w Chengdu. Potem będę nagrywał pewnie z tego miasta coś. Na razie.